Ludzie duchowi wciąż dyskutują, co jest rzeczywiste, a co iluzją, co istnieje, a co nie istnieje, choć istnieje jako iluzja. Podobnie jest z kwestią Boga. Bóg jest istotą, która nas stworzyła i rządzi nami z zewnątrz, czy polem świadomości, z którego wszystko się wywodzi. Wtrącę tu swoje trzy grosze. Bóg jest polem, jest wszystkim. Od naszej percepcji zależy, co jest rzeczywiste, a co nie. Zmiana percepcji sprawia, że rzeczywiste zmienia się w iluzję, ale dopóki dla nas jest rzeczywiste, to jest rzeczywiste. Kiedy staje się dla nas iluzją, też nie znika. Istnieje w polu, Bogu, bo w nim jest wszystko. To my, zmieniając rozumienie, widzenie, zmieniamy subiektywnie rzeczywiste w iluzję i wchodzimy w nową rzeczywistość, dopóki nie pójdziemy dalej i nie nastąpi kolejna zmiana percepcji. Ten proces to czysta kreacja. Bądź go świadomy.